Cześć, witajcie. <laughs> Zobaczcie sobie kolejne nagranie z mojego mini oczka. Minęły kolejne 2 tygodnie. No jak widać, właściwie nic się nie zmieniło, poza tym, że dolałem tutaj szklankę wody. Aha, no jedynie co się zmieniło, to jeszcze pływa sobie teraz tutaj gupik Endelera, jak widać. No, dwie duże molinezje, jedna mała. I wszystko gra. Cały czas niezmiennie wygląda to tak samo. Karmienie. Wszystkie jedzą. No mówię, no jestem mile zaskoczony, jak to wszystko samo sobie tutaj działa. Stoi po prostu, nawet no nie ma jakiegoś specjalnego oświetlenia. Dlatego za bardzo też tu nic nie ma przyrostów zbyt wielkich, ale działa, no. Ryby są, jak widać, zadowolone. Ochoczo jedzą, ruszają się. Także to tyle.